Siemano, widzowie, ja jestem SuQer, a dzisiaj będę sprawdzał popularne mity z GTA Online, a więc już bez zbędnego przedłużania przechodzimy do odcinka. A więc dobra, mamy tutaj pierwszy mit. Tutaj podjeżdża do jakiegoś domu, jest tutaj łopata. Zbiera tą łopatę i mają. To jest podobno grób CJ z San Andreas. I to jest jakiś grób, to ja go wykopię tą łopatą. Tak, wykopuję go. I tutaj powinien być CJ zakopany. Dobra. A więc zobaczymy, jakie to jest miejsce na mapie. Dobra, to jest tutaj. Dobra. To jest, dobra, to jest ten domek. Dobra, no to tutaj pojadę i zobaczycie, jak już tam dojadę. Dobra, a więc ja już tutaj jestem. I wjeżdżamy tutaj tak ten ziomek przez bramę. Może wysiądę. Teraz zobaczymy, czy jest ta łopata. A więc no. Nie ma łopaty. Czyli mit niepotwierdzony. To był scam. Nie ma zapewne w GTA grobu CJ'a, a może jak jest, to przynajmniej nie da się go wykopać. A my już lecimy do kolejnego mitu. Dobra, a więc mamy kolejny mit. Ten mit brzmi tak, że jak wejdziemy na kosz, to jakiś NPC nie będzie mógł nas uderzyć. A więc zobaczymy teraz, czy to jest prawda. Ogólnie to szukam już no już no z pół godziny i przeszukałem już połowę Los Santos i nie mogę znaleźć takiego samego kosza na śmieci. A więc zaliczam ten mit jako w połowie zaliczony, bo nie wiem, czy to działa, nie mogę tego kosza znaleźć. Jeśli wam się uda ten kosz znaleźć, i no to sprawdźcie ten mit i napiszcie mi w komentarzu, czy to działa, bo ja kompletnie nie mogę znaleźć tego kosza. A my już lecimy do trzeciego mitu.
I kolejny mit brzmi tak, że jeśli jesteśmy w wodzie i strzelimy sobie z rakietnicy pod nogi, to nawet nie zginiemy. A więc lecę. Dobra, jestem tutaj. To jest woda, ale nie wiem, czy to będzie działać, jeśli to nie jest te same konkretne miejsce. Ale już to sprawdzamy. Więc dobra, strzelę sobie pod nogi. No i to nie działa, jest niezaliczone, chyba że to w innym miejscu trzeba, nie wiem. Dobra, więc kolejny mit brzmi tak, że jeśli weźmiemy drzwi z samochodu i na nich ustaniemy w wodzie i nie strzelimy, to możemy na nich pływać jakby pod wodą. No, ciekawe. Nie giniemy nawet. Trzeba to sprawdzić. Dobra, już mam tutaj drzwi. I teraz tak, sprawdzamy, czy to działa. A, bo one mi się zapadły i nawet teraz. O, dobra. Dobra, dobra. Coś tu idzie. I co, i teraz ustanę. No, tak chyba nie za bardzo. Ale to pewnie dlatego, że jestem w złym miejscu. Dobra, poszukam innego miejsca, gdzie nie ma tych takich tutaj ruchomych piasków, w których się wszystko tonie. Dobra, widzowie, tak na szybko sprawdzamy ten mit. Znowu, bo mnie policja goni, to na szybko trzeba. No, nie działa to. A więc kolejny mit obalony. A ja muszę uciekać teraz przed policją. A więc siema.